Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z pięknej sali sportowej przy szkole podstawowej w Ożarowicach, bo właśnie dzisiaj w gminie Ożarowice odbędzie się kolejny turniej, to już trzeci turniej w ramach Wielkiego Pucharu Śląska Seniorów w Speed-ball. Wydarzenie bez precedensu, ponieważ nikt wcześniej, nie tylko w Polsce, w Europie, ale i na świecie, nawet Egipcjanie, którzy wymyślili ten sport, nigdy nie zorganizowali takiego pucharu, w którym braliby udział seniorzy. Mamy ich tu 50, były ograniczenia, jeśli chodzi o ilość, bo chętnych było więcej, ale dobre i te 50, i tych 50 seniorów walczy o punkty w klasyfikacji pucharowej. Finał jest w arenie Będzin Arenie. To jest piękna hala widowiskowo-sportowa. Rywalizacja jest niesamowita i poziom z turnieju na turniej rośnie i to mnie bardzo cieszy. Jest też ten walor edukacyjny, ponieważ wszyscy seniorzy sami sobie punktują, czyli sami sobie sędziują. Mocna grupa panów, jak widzicie, jest ostra rywalizacja. Dzisiaj dwóch wspaniałych zawodników podeszło do walki. To jest Krzysiu kontra Franek. Franek ten z prawej, Krzysiu ten z lewej. Ten z prawej to już doświadczony, utytułowany zawodnik, bo i olimpijczyk. Natomiast Krzysiu to świeżaczek, który dopiero zaczyna swoją przygodę ze speedballem, ale i tak sobie świetnie radzi. No panie Krzysztofie, muszę panu powiedzieć, że jak na pierwszy meczek w dniu dzisiejszym z panem Sowińskim, to całkiem dobrze poszło. Jak kondycja, jak się czujesz?
No w tej chwili jestem wręcz pod wrażeniem. 3 punkty zdobyłem dla mnie z mistrzem. Jest no, dla mnie duży sukces. A czuję się bardzo dobrze. No, rozruszałem się już, że tak powiem.
No bardzo, bo ty przecież trenujesz ten speedball ile? No chwilę.
O, chwilkę i kawałek. No te 2 miesiące, może 3.
Chwilkę i A gdzie ty ćwiczyłeś 3 miesiące speedball?
Z mamusią w domu opowiadamy sobie na ten temat dość dużo. <laughs>
Aha, no tak, bo małżonka tam ostro, bo mamusia, czyli małżonka, tak ostro trenuje.
Mamusia jest zdecydowanym liderem w tym sporcie w domu.
Z tego co wiem, macie taki zestaw w domu, to znaczy może nie tyle w domu, co na ogrodzie.
Tak, tak, mamy i jak czas pozwala i pogoda głównie, to coś tam próbujemy.
Dobra, przed tobą jeszcze 3 pojedynki dzisiaj? Czy 2? A jeszcze 2, a ten pierwszy jak poszedł?
No pierwszy, no Mieciu niestety skreczował z uwagi na kontuzję, tak?
Aha, czyli masz wygrany, czyli jest, jeden jest wygrany! Brawo! <laughs> Jesteś wielki, dziękuję bardzo.
Alina to kolejny gracz, który walczy o punkty w Pucharu Śląska Seniorów w Speed-ball. No jak idzie?
No, przegrywam w dobrym stylu, ale jeden mecz wygrałam.
Wow! To kiedy? Dzisiaj czy kiedy?
Dzisiaj. Dzisiaj bardzo się cieszę, bo mam bardzo dobrych przeciwników.
No proszę bardzo, z dobrym przeciwnikiem wygrać to super, a jak przegrać to też super, bo się człowiek uczy.
Tak. Uczę się. Ja niedawno jestem w speedballu, ale bardzo lubię ten sport.
A jak bardzo?
Bardzo kocham. Ach! <laughs>
I to jest prawidłowa postawa, tak należy reagować na pytanie, czy kocham ten sport. Czyli co, jest szansa, żeby się znalazła w finale 12 grudnia w Będzin Arena?
No nie wiem, ale na pewno będę się starała być lepsza w następnych latach.
Zobaczymy po dzisiejszym meczu, bo ty już skończyłaś, czy jeszcze masz jakieś...
Skończyłam.
Skończyłaś, czyli zobaczymy, ile punktów natrzaskałaś, bo przed tobą jeszcze jeden w Mosirze, czyli za tydzień, w Mosir Piekarach i tam możesz jeszcze w tym rankingu pójść w górę.
A, <laughs> no będę się starała. Jest to dobra zabawa, dobry sport. No i człowiek też bierze trochę to na poważnie, też nie tylko zabawa, ale też chciałby doskonalić swój sport.
Tak jest. To życzę ci powodzenia wobec tego i wielkich sukcesów w kolejnych turniejach.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Słuchajcie, przed nami kolejna zawodniczka, jak męż już ją nazwał, mamusia. Nie wiem, czy ty lubisz takie określenie?
A wszystko jedno, ja jestem dziewczyna zgodna ze wszystkim. <laughs>
Dobra, a to jak ty mężusia nazywasz?
A ja na mężusia mówię gruby. <laughs>
A, czyli mamusia i gruby. No dobrze. Bez względu na to, jak się nazywacie, jak ci idzie w turnieju ogólnie, jaka punktacja, na którym miejscu jesteś, nie wiem, czy wiesz, powinnaś pamiętać tam tą rozpiskę. No i jak dzisiaj?
No dzisiaj też mi idzie nieźle, w każdym razie poprzednie turnieje byłam na czwartych miejscach, także myślę, że to jest dobrze.
Czyli szansa na turniej w Będzin Arena jest na razie.
Staram się, a co będzie, to się okaże.
A jakieś problemy z punktowaniem, czy już to opanowałaś do perfekcji?
Nie, nie, jest dobrze.
No i drodzy Państwo, po dwóch turniejach, to jest trzeci turniej i proszę bardzo, można, umiemy już serwować. Co ja mówię? Umiemy już, co umiemy? No grać to swoją drogą, punktować, sędziować, o chciałem to powiedzieć, sędziować. Dobra, to powodzonka dalej i gramy.
Słuchajcie, mamy kolejną fantastyczną zawodniczkę, pseudonim to jest Pszczółka. Tak, dlaczego pszczółka? Dlaczego pszczółka?
Bo zajmuję się pszczółkami i miody, apiterapię, to jest moja pasja. A drugą pasją jest właśnie sport. I tutaj jest coś fantastycznego, co wszystko odkładam, nawet moje pszczółki muszą poczekać. Przychodzę tutaj na rozgrywki. Nie spodziewałam się, że nawet tak daleko zajdę i z takimi asami dzisiaj będę grała.
No proszę bardzo, ja obserwowałem twoje pojedynki, wiem, że tak powiem, z turnieju na turniej jest coraz lepiej, czyli jest szansa, że będziesz w finale i wystąpisz na Będzin Arena w finale kobiet?
No, nie wiem, nie wiem, chyba że mi pszczółki pomogą. <laughs> No, nie wiem, ale na pewno praca czyni mistrza i te rozgrywki, które my po prostu tutaj uskuteczniamy, no, robią z nas coraz większy, utwardzają nas w większym przekonaniu, że no, jeszcze bardzo, bardzo wiele potrafimy zrobić.
No dokładnie tak, my jesteśmy królami.
Królami życia.
Tak jest.
Proszę z nas brać przykład.
Tak jest, bardzo dziękuję i oczywiście życzę powodzenia w dalszej karierze sportowej. No i pozdrowienia dla pszczółek, miody są przepyszne, chciałem powiedzieć. Czasami korzystam.
Dziękuję bardzo.
Pa. Aniu, bo Ania to kolejny zawodnik, który bierze udział w Pucharze Śląska Seniorów Speed-ball. Aniu, jak kondycja i jak postępy w grze?
Super, coraz lepiej gram i o, teraz na przykład grając wygrałam 4 razy.
Wow, w grupie masz 4 zwycięstwa, to będziesz miała dużo punktów.
Jedno mam 10-0, 10-6, no.
A to moja ta uczennica, także ja się nie dziwię. Pupilka, no właśnie. To ja się nie dziwię, że takie wspaniałe rezultaty. Czyli co, myślisz, że jest szansa, żebyś się znalazła w ósemce finałowej?
No tak, mam nadzieję.
Masz...
Chciałabym bardzo i będę się starać, żeby dotrzeć.
Brawo. I tego tobie również życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Hej, no i mamy tutaj kolejną zawodniczkę, Teresa, która jest utytułowaną zawodniczką i z wieloletnim stażem. No jak poszło i w ogóle jak kondycja i zdrówko i wszystko?
Wszystko świetnie, zdrowie świetnie, kondycja dobra. Mnie nakręca cały entuzjazm wszystkich zawodników, ponieważ widzimy, jak się starają, jak ćwiczą, jak zdobywają punkty i o to w tym wszystkim chodzi.
A że się spytam, bo chociaż ja przygotowuję tą tabelę po każdym turnieju, to nie pamiętam. Ty jesteś gdzieś w czołówce, jak rozumiem.
No, w pierwszej trójce.
Pierwszej trójce, wow, to ma szansę na finał, który się odbędzie.
<laughs> 12 grudnia w Będzin Arena.
W Będzinie, jakby ktoś nie wiedział.
Tak, tak. W Będzinie, Będzin Arena, 12 grudnia. Zapraszamy wszystkich kibiców i sympatyków naszego speedballa.
A przepraszam za ten sygnał, ale jesteśmy w hali sportowej przy szkole podstawowej w Ożarowicach, w związku z czym od czasu do czasu mamy tutaj taki efekt dźwiękowy, ale mam nadzieję, że nas było i tak słychać. Tereniu, gratuluję dotychczasowych sukcesów. Jesteś trzecia, tak? Na liście w rankingu na razie. Pytanie, jak po dzisiejszym turnieju, jak myślisz?
No myślę, że utrzymam pozycję.
I brawo. No to do zobaczenia. Słuchajcie, jest z nami kolejny zawodnik, no zdecydowanie najbardziej utytułowany w speedballu również, ale Leszku, przede wszystkim najpierw porozmawiajmy o tych innych pasjach, bo speedball to ty trenujesz ile lat?
No czwarty rok. Czwarty rok chyba.
No i z tego co wiem, to jesteś super speedballistą, jeśli chodzi o super solo, tak?
Raczej tak, bo na ostatnich mistrzostwach pobiłem rekord Polski 332 uderzeń. No.
Wow, no to jest naprawdę wynik. Chodź tu bliżej, żebyś mi nie uciekł z kadru. Dobra, ale to jest jedno, ten speedball, ale przede wszystkim to ty masz milion medali. Za co ty masz milion tych medali?
No przede wszystkim ostatnio trenuję chód sportowy. W tamtym roku udało mi się, co nie jest to takie popularne dla mojego trenera, że się udało, Mistrzostwo Polski na 3 i na 5 km w chodzie z rekordem Polski i tak dalej. Natomiast oprócz chodu jeszcze biegałem na 60, 100, 200, na nartach jeżdżę w slalomie, gigancie, z kijkami i praktycznie mamy treningi 3 razy w tygodniu z trenerem zawodowym. To nas troszeczkę podkręca. Speedball mi się podobał, natomiast w Gliwicach jako lider tego speedballa nie mam partnerów do gry. Dobrze, że kolega Andrzej mnie zaprosił. Teraz po raz pierwszy pojechałem do Wojkowic, tutaj jestem w tej lidze. To mi się podoba, bo super solo to jest to, co jest dla mnie, a ja chcę również dla wszystkich i z wszystkimi spróbować.
No właśnie, bo speedball to również jest integracja, spotykamy się tu w szerokim gronie, bo od właśnie Gliwic po Łazy i Zawiercie, także sporo nas jest. Ale powiedz mi ten chód, bo to mnie interesuje, bo to nie jest takie zwykłe chodzenie, bo ja też chodzę, ale ja chodzę z kijami, a to jest zupełnie coś innego.
Bo z kijami też chodzę, ale kije ostatnio mi przeszkadzają, ponieważ mój czas w chodzie jest zdecydowanie lepszy niż z kijkami, bo z kijkami po prostu się trzeba odpychać, ten czas na odpchnięcie, a natomiast mój czas średni w chodzie sportowym to jest poniżej 7 minut na kilometr. To jest taki czas, który no, chcę kolejno pobić, bo w tym roku już 3 razy pobiłem po minucie na 3 kilometry I w przyszłym roku chcę może tak troszeczkę mniej, ale chcę kolejny bić, bo spadłem w przeciągu 3 lat 12 kilo, po to, żeby dobrze chodzić.
No to rzeczywiście, to jest coś, bo ja, jak wiecie, chodzę z kijami i o ile ja dobrze kojarzę, to ja kilometr robię w 8 minut i zdaje się szybciej to w ogóle nie odpada. A ty mówisz, że ty w 7. A ile, no nie będę pytał, ile masz lat, ale jesteś troszeczkę ode mnie starszy.
No, jest 70 plus, 71 skończyłem, natomiast my mamy też Mistrzostwa Polski z lekarzami. 3 lata temu mnie zbadano, ten mój wiek metaboliczny to jest poniżej 60 lat. No nie wiem, jak to mówić. Przy mojej wadze obecnej, przy takiej ruchliwości i tyle tych dyscyplin, no rzeczywiście no mogę potwierdzić, że tyle mam.
Czyli sport to zdrowie, jest tego przykładem Leszek. No w jakimś tam stopniu ja, chociaż ja jestem młodszym kolegą, bo ja to 60 plus, a ty jesteś wobec tego, ty jesteś młodszy ode mnie.
70 plus.
No ty 70, ale ja 60 plus jestem.
No właśnie.
I ty jesteś młodszy ode mnie, tak? Bo mówisz, że poniżej 60. No, proszę bardzo. No. Ale może ja mam też 50 plus, jeśli chodzi o metabolizm.
Mogę tylko jeszcze dorzucić do tego wszystkiego, bo ja od 2000 roku zacząłem tak troszeczkę dokładnie sobie te wszystkie sportowe poczynania podsumowywać. Proszę sobie wyobrazić, wczoraj podsumowałem około 100 medali różnych kategorii, bo i przede wszystkim najwięcej mam w narciarstwie, bo to były puchary miast, ble, ble i tak dalej. Natomiast bardzo mocno jestem zaangażowany w narciarstwie, w slalomie gigancie swojej grupie zawodowej drogowców. Jestem aktualnym wicemistrzem Polski w slalomie gigancie na Szymoszkowej, w grupie 60 plus jeszcze i tak dalej. <laughs> Natomiast podsumowanie moje jest takie, że gdzieś około no, 60% tych medali to jest właśnie w tych dyscyplinach różnych, natomiast 40% to są charytatywne. Ja bardzo dużo udzielam się charytatywnie, gdzie tylko jest możliwość, a przede wszystkim w chodzie z kijkami. 10, 5 kilometrów to jest taka moja pasja. Dziennie robię 15 do 20 kilometrów chodu, bo to jest wymóg dla mojego chodu.
No wow, no drodzy Państwo, chodź ty mi ciągle uciekasz z tego kadru. No to jest naprawdę rewelacja, także Leszek na pewno jest przykładem na to, że jak się człowiek rusza, to od razu i się lepiej czuje, i się jest młodszym, i potem w różnych dyscyplinach sportowych też osiąga się lepsze rezultaty, bo ogólnie się jest sprawnym fizycznie.
Bo się chce. Ja mogę tylko jeszcze powiedzieć, bo w tym roku po raz pierwszy spróbowałem taką nową dyscyplinę sportu w biegu z przeszkodami. Proszę sobie wyobrazić, trener dowiedział się dopiero dzień przed właśnie mistrzostwami Polski, że ja startuję 2 km z przeszkodami. Powiedziałem, że chcę spróbować. Spróbować dlaczego? Ponieważ w 2015 roku, będąc na pierwszych mistrzostwach Polski, ja nieopatrznie wpadłem do tego rowu. Tylko powiedziałem, że teraz nie będę tak czekał, kiedy wpadnę, tylko muszę wystartować. Na tych 2 kilometrach miałem 9 właśnie rowów z wodą i 19 przeszkód 76 cm. Wicemistrzostwo Polski dla mnie to też jest kolejnym takim wyzwaniem, że mam oponę 76 cm taką wysoko wkopaną, trener wczoraj mi załatwił. Ja trenuję na ogrodzie bieg z przeszkodami przez oponę.
Wow, no to naprawdę rewelacja. No to nic, ja życzę powodzenia wobec tego w turnieju, w ogóle w tych wszystkich dyscyplinach sportowych. Na nartach może się spotkamy, bo ja też jestem szalony narciarz i też mam, że tak powiem, brązowe i złote medale w narciarstwie. Tylko że pewno znowu w innych kategoriach wiekowych, więc się nie spotkamy w bezpośredniej rywalizacji. Natomiast na pewno spotkamy się jeszcze nie raz na turniejach speedballowych. Będę ci kibicował, także wielkie gratulacje. I oczywiście trzymam kciuki za postępy w Pucharze Śląska Seniorów w speedballu.
Dla mnie to jest wezwanie, ponieważ w super solo trenuję sam, natomiast w singlu nie mam partnera w Gliwicach. No jeżeli ja pokazuję to super solo, to każdy gdzieś tak odchodzi ode mnie, nie chce trenować. A to całkiem inna sprawa. Ja tutaj nabieram wprawy w singlu. No właśnie.
No i masz nas w końcu i masz z kim trenować. Tak jest, także <laughs> na razie.
Ja się cieszę. Dzięki.
Pa.